Serdecznie na kanale Marshadow. Dzisiaj nagrywamy ciekawostki o Marshadow. Dzisiaj będzie taka ciekawostka, czego się na pewno nie dowiecie od żadnego z twórców. Pobrałem tą wiedzę, bo obejrzałem wszystkie filmy, różne poradniki i te inne. Więc zaczynajmy. Marshadow, tajemniczy wojownik duchów. Pierwsza z ciekawostek, czyli unikalna kombinacja typów. Tak, jest to jedyny Pokémon tego rodzaju, który ma, który jest typem walka i duch. Jedyny. A jedną z takich, to chyba każdy wie, zdolność do ukrywania się. Jedną z najbardziej charakternych cech Marshadowa jest jego zdolność do ukrywania się przed ludźmi, przed innymi Pokemonami i ludźmi. Dzięki temu może obserwować swoje otoczenie, nie będąc zauważonym. No tak. Inspiracja, wygląd Marshadow może być inspirowany różnymi kulturami. Niektórzy uważają, że jego design, dissing, chciałem powiedzieć, obowiązuje do postaci z mitologii hawajskiej lub japońskich duchów. Tak? To związki z innymi Pokemonami. On nie jest podobny do żadnego Pokemona. Ja nie jestem podobny do żadnego Pokemona. Związek z Pokemonami i duchami. Pokemonami i ludźmi. Marshadow. Dobra, chociaż Marshadow jest sobotnikiem, istnieją teorie. Dobra, przemieńmy do innego. Pójdźmy do innego tematu. Rzadkość. Marshadow jest jednym z najrzadszych Pokemonów ze serii. Serii? Złapanie go w grze jest niezwykle trudne, a jego pojawienie się w anime jest rzadkością. A właśnie tą niespodzianką, którą wam mam to powiedzieć, film, który będzie właśnie z, bo już wiem, w jakim filmie jest Marshadow i możecie go obejrzeć i na końcu filmu właśnie wam powiem, co to jest. No dobra, już wam powiem, bo pewnie każdy chce o tym wiedzieć, o tej ciekawostce, aby już was nie trzymać w tych, no, tak powiem, temacie. To jest, uwaga, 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 uwaga.
Mm. Poczekajcie. Pokémon Szukam Śladów to jest film, którego możecie i tam będzie oczywiście nasz gwóźdź programu, czyli Marshadow. To możecie go obejrzeć. Nie wiem, gdzie można go obejrzeć. To wam powiem. Ale poszukajcie na takich platformach. Na pewno nie na Netflixie. Nie, na Netflixie może być, bo to jest ten. Już wam mówię. To w tych... To jest, dlaczego bardzo obejrzeć... E, no tylko muzykę, czekajcie, no nie to. E, muszę to znaleźć, zapomniałem znowu. Jak się nazywała ta seria. Wybieram cię, tam możecie znaleźć właśnie Marshadowa. Tutaj właśnie wam podeślę zdjęcie, tam gdzie może być Marshadow. Tam gdzie na pewno będzie, tylko musicie sobie obejrzeć tę serię oczywiście. Ale my chodźmy do naszych oczywiście tajemnic z, związanych z Marshadow. Związki z innymi Pokemonami, chociaż jest samotnikiem, istnieją teorie. Istnieją teorie. No istnieją, ale nie są prawdziwe. Sugerujące, <laughs> że może być związany z innymi mitycznymi Pokemonami, takimi jak... Nie umiem tego. Hopa jakaś. Niektóre źródła wskazują, że na podobieństwa między tymi dwoma Pokemonami pod względem zdolności i tajemniczej, tajemniczej natury. Rzadkość? No co, rzadkość tego Pokemona. Marshadow jest jednym z najrzadszych Pokemonów w serii. Złapanie go w grze. Już to mówiłem chyba, ale może nie mówiłem, ale mówiłem. Zdolności bojowe. Marshadow jest niezwykłym, potężnym wojownikiem. Jego zdolność do szybkiego poruszania się i potężnych ataków czyni go groźnym przeciwnikiem. A tak, mówiłem już wam, że można obejrzeć, ale jeszcze mam asa w rękawie. Druga taka tajemnica o Marshadow, czyli ciekawostka, o której na pewno, na pewno nie wiecie, że wiecie, że Marshadow konkuruje z Mew i Mewtwo. To jest jeden z właśnie tych Pokemonów, który by chyba wygrał Marshadow. Oni mają chyba taką samą siłę, albo mają podobną. Tak wiem, jest to dziwne, ale prawdziwe. Naprawdę, naprawdę. Dobra, teraz wejdźmy do jego formy, co nie mamy, w sumie to nawet nie chcę o tym mówić, bo każdy o tym wie. Forma ma dwa, dwie formy. Jedna forma z Jedna forma ta zielona, bojowa, a jedna zwyczajna. No kiedy jest zły albo jest w trakcie bitwy, to jej używam. Czyli ja jej używam. Tajemnice. Przecież już mówiłem, ale dobra. Około... Teraz wejdźmy do naszego Google'a i zobaczmy, co on ma nam do powiedzenia. Tajemnice. Około. Marshadow wciąż drży wiele tajemnic, jego pochodzenie, prawdziwe cele i pełny okres jego mocy pozostają nierozwiązane. No brawo, Google! Musimy mu pobić brawo. To jest już wszystko w tym filmie. I pamiętajcie, jak wbijemy trochę więcej subskrybentów, zrobię kolejną część. Więc bye bye!